Znają nas knajpki i koty w zaułkach. Letnią nocą lubimy włóczyć się. Zgubić nas łatwo i łatwo odszukać. Śmiech przed nami biegnie i gitary dźwięk. Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Wysoka północ, zegarów biciem wita nas. Znów dzień przeminął, dał może mniej niż mógłby dać. Czerwone wino będziemy sączyć aż do dna. Nasze piosenki zbierane z ulicy mają wszystko, co nam przynosi dzień. Szczyptę radości, kropelkę goryczy, wiele barw miłości i zawodu cień. Już późno, cyganie, młodość wielkich miast. Wysoka północ pod nogi rzuca tyle gwiazd. Znów dzień przeminął, nie wszystkim los wygrany padł. Czerwone wino będziemy sączyć aż po wrzask.
Już późno, a nam ta noc nie daje spać. Wysoka północ cygańską drogą wiedzie nas. Znów dzień przeminął, nie wszystkim jutro szczęście da. Czerwone wino będziemy sączyć aż do...
Pieniądze publiczne nie mają zbyt wiele tutaj do gadania, bo panowie dostają wsparcie w postaci wykupienia domeny na serwerze. Strona jest robiona przez y, y, społecznie zupełnie i polega to na tym, że y, no, wszystkie trasy, które są tam planowane, rowerowe, y, z Radziejowa, no, w takim czworokącie powiedzmy, y, Inowrocław, Włocławek, Konin, y, no, Kowal, w okolice Gostynińskiego Parku Włocławsko-Krajobrazowego. No, także tutaj jeździmy i staramy się później jakieś takie relacje zamieszczać na stronie, gdzie
Czyli promujecie turystykę rowerową za pomocą portalu internetowego.
dokładnie, dokładnie staramy się też no, pokazać ludziom ciekawe miejsca, które mogą zobaczyć, które no, niekoniecznie są znane albo zostały już zapomniane, czyli dworki, jakieś zespoły pałacowo-dworskie, jeziora, prawda, mamy dwa duże jeziora, jezioro Głuszyńskie, jezioro Gopło. Więc miejsca, miejsca do jeżdżenia jest, chociaż wydaje się, że Kujawy są płaskie i dość monotonne, to w naszym pobliżu można znaleźć nawet solidne górki, podjazdy, zjazdy, więc dla osób, które no, chcą na rowerze bardziej wyczynowo pojeździć i się zmęczyć, to również zapraszamy na wspólne wycieczki, bo właśnie tam też ja się udzielam, jeżdżę i, i no, tą formę bardziej preferuję niż bieganie, aczkolwiek z bieganiem już przygoda się zaczęła w tym roku.
Ale jest co oglądać. A jak wyglądają, krótko powiedzmy, same ścieżki w samym Radziejowie? Radziejów jest przygotowany do tego, żeby rowerzystów przyjmować?
Radziejów jest bardzo małym miastem, jeżeli chodzi o, o, o powierzchnię tutaj i no de facto teraz przy modernizacji, modernizacji dróg są kładzone nowe nawierzchnie chodnikowe. No nie zauważyłem wydzielonych tam ścieżek rowerowych i tutaj raczej, raczej jest kłopot, więc no zresztą pięć minut jazdy na rowerze jest się poza granicami miasta, więc tutaj polecamy drogi polne, gruntowe, takie utwardzane, których jest bardzo dużo i którymi możemy dojechać naprawdę wszędzie i to jest alternatywa dla takich dróg ruchliwych, no bo niestety innej możliwości nie mamy. Także y, są mapki, są opisy tras, są ciekawe miejsca do zobaczenia, można się wzorować.
A więc polecamy ten portal roweroskop kropka p l.
Zapraszam do odwiedzenia wszystkich.
Tam można dowiedzieć się, gdzie jeździć na rowerze w okolicach Radziejowa, jak przyjemnie spędzić czas. Dziękuję serdecznie za rozmowę. No i niestety ostatni nasz gość.